Dobra, uwaga. Wieczór z Malenią. Otwieramy. Czy ja zmieniłem ten soczek? Zmieniłem, prawda? Mam teraz ciężkie przytrzymane. To nie to. I staminę. Dobra. Ja mówiłem, że ja z Malenią mam taki love-hate relationship. Czyli z jednej strony jest moim ulubionym bossem w grze, ale z drugiej strony jej nienawidzę. First try easy GG, a tu chuj Melina razy dwa. Melina czy Malenia? Ona, nie, ona tu będzie przecież na początku agresywna, bo to jest filmówka na początek, nie? Zawsze pierwsze wejście jest mega agresywne u niej. Zobaczymy, czy ona w ogóle w tej pierwszej fazie przez tego moda nie będzie dużo, dużo bardziej agresywna, nie? Bo ona w pierwszej fazie często daje spokój, jak się od niej odejdzie na jakiś czas. I można się podleczyć, można się zbufować. Zobaczymy, czy to będzie tak samo. Atomowy Gandhi w cywilizacji. <laughs> Najlepszy build. Religia pokoju. Już jedną Malenię w tym tygodniu zabiłem.
I dreamt for so long. My flesh was dull gold, and my blood, corpse after corpse left in my wake, is returned.
Mechaniczną Malenię. <clears throat> Cel 240. Mechalenia, no.
I am Malenia, Blade of Miquella,
I nigdy nie poznałam stóp. Ale ma długiego.
and I have never known defeat.
Od razu spierdalam do tyłu. <clears throat> Mam nadzieję, że timingi będą takie same jak zawsze. Dobra, dziewczynko. Jak się z tobą walczyło? Ja nie pamiętam. Okej. Greedy, nie powinienem drugiego ataku w ogóle wykonywać. To jest ciągle przypomnienia. Przypominanie sobie, jak się z nią walczy. <laughs> To nie będzie dobre. No. Oj, nie wiem, czy byłem w dobrej pozycji. Byłem. No. Oj, oj, oj. Okej. Nie był przytrzymany, tylko zwykły atak. Oj! Nie powinienem. Ale chciałem zgridować. To był zły pomysł. Ale coś tam jebłem, nie? Niedobre. Ona już może tańczyć, nie? Ona już może tańczyć. Tańcz, babo! Miejmy to już z głowy. Proszę cię.
Oh, come on. Czy chciałby pani ze mną zatańczyć? Would you like to dance? Bo ja wiem, że jak ją zaatakuję, to ona wtedy zacznie tańczyć, nie? Tak jest zawsze. Że próbuję wybejtować taniec, w końcu mówię, dobra, chuj, chyba nie chcę. Po czym i tak mnie atakuje. O fuck, ale zjebałem. Na przykład teraz jakby zatańczyła, to bym był w piździe i to mocno. Daj mi, poczekaj. No come on. No ja próbuję. Nie. Ojej, myślałem, że nie będę zasięgu. Jednak byłem. Słucham? Czy oni znerfili taniec w tym modzie? <laughs> Co to kurwa było? Okej. Czy ja nie mam czego się bać? Niepotrzebnie się tańca bałem? Okej. Ja widziałem filmik inny z Maleni, z tego moda, to musieli ją zmienić w międzyczasie jeszcze. O. O, ciekawe. No, zaatakuj mnie czymś. A, myślałem, że nie będzie zasięgu, ale ta broń jest długa na szczęście. To jest jej największy plus. Co to był kurwa za skok? Okej, to był nowy. <laughs> To nawet nie jest śmieszne. Ciekawe, czy w drugiej fazie ma prawdziwy taniec, nie? No nie, czuję się oszukany. Czemu? Halo, druga faza. Czuję się oszukany. <laughs> Jakieś kisanie na jednej nodze. <laughs> To ciężkie buty założyła. Okej, może w drugiej fazie będzie tańczenie. Może specjalnie pierwsza faza jest taka łatwa, żeby było dopiero w drugiej fazie ciężko. Czy tak, pokonaliśmy Moga w końcu. Wziąłem dwie wykałaczki w ręce i dwoma wykałaczkami poszło za pierwszym razem. W ogóle nie miał nic do gadania chłop, nie? O Jezu. Lwa tak, lwa też. Godfrey też padł. Została Malenia i został Radagon z eldeńską bestią. W drugiej fazie nie będzie miała skrzydeł. A właśnie, może przez to, że będzie miała skrzydełka, może będzie lepiej latać, nie? I wtedy będzie miała prawdziwy dance. Zobaczymy. Zobaczymy, czy uda mi się w ogóle zdodżować pierwszy jej spadnięcie na ziemię. Bo ja mam tendencję, żeby źle to tajmować całkowicie. Ta, albo teraz ma 4 fazy? Nie, no to by było OP trochę.
Now, rot.
Right. Time to die. Pewnie jestem na strzała, jak jestem goły, nie? Z tego pięknego ataku. A, wiecie co? Pewnie się wyjebie teraz, ale wypadałoby mieć... O kurwa, zdążę? Jo, bo. Wypadałoby mieć podczas tego, żeby w nią kukli rzucać, nie? Żeby już jej się bleed nabijał. Boże. Oj, oj. To się nie uda, nie? Ale mogę próbować. Okej. Ta broń jest na tyle... Ała. Długa i jednocześnie ma duży... O Jezu. Czemu ja to zrobiłem w ten sposób? O nie, nie mogę tak! Nie, nie na drugiej fazie, Paweł. Nie, nie na drugiej fazie, Paweł! O fuck. O fuck. O, i teraz mogę w nią kukli rzucać, nie? Ale to nie wyjdzie teraz. A, nie mam leczenia, ja szukam. O nie, okej, to mnie zabije. <laughs>
Let your flesh
O, nie lubię tego. Nie lubię tego, ale to wydaje się takie, no... Jak już wiem, że ona nie tańczy w pierwszej fazie, to czuję się dużo bardziej pewny teraz. Na drugiej fazie zawsze unlock i run do przodu, na openingu, na Kumara ją. Ja nigdy nie robię unlocka, po prostu robię rolla. Ale jeśli się tak da, to można tak robić. Ja jestem przyzwyczajony, że robię inaczej i to też działa, nie? Ale rzeczywiście, jeśli to zawsze działa, no to może to ma sens, nie? W sumie podczas drugiej fazy to ja się mogę też zbufować, nie? Może soczek zostawię na drugą fazę? Nie, nie wiem, ile soczek w ogóle trwa w tym modzie. Piję od razu. Oj, ten drugi atak był zbyt greedy. Zbyt greedy.
CRXZZ0 podkreślenie 0, dobry wieczór wszystkim.
Dobry wieczór, to Erik, siemanko. Teraz RTSR. Co wy tam gadaliście? Ale mi tylko na tym modzie podstawka bez problemu na ultra śmig. A, że klatkuje, tak? Czasem rzeczywiście są spadki klatek takie dziwne, to prawda. Z rolowania kwiatka w drugiej fazie, to raz na RL1 zginąłem pod koniec walki właśnie przez to, że chciałem go zrolować zamiast wybiegać. Do czego jestem przyzwyczajony. Ja nigdy go nie wybiegałem nawet.
Unlucky Lucek, Gogo Power Rangers.
<laughs> Siemano, Unlucky Lucek. Mam pomysł taki głupi, żeby z tego zrezygnować i pójść na pełnym HP. Zobaczymy, nie? Najwyżej wybuchnie mi morda. To po tym ranie nie wiem jeszcze. Albo zrobimy Piraty Runa obiecanego wcześniej, albo zrobimy randomizer z broniami, przeciwnikami i jeszcze fog gate'ami. Te dwie rzeczy mi najbardziej do głowy przychodzą. Randomizer, co broń się zmienia co 30 sekund, to też chciałem ściągnąć, ale czytałem o tym modzie, że on jest zepsuty w Elden Ringu i jego twórca go nie zupdate'ował, więc chciałem go kiedyś zaaplikować do gry, ale zapominam o tym. Trzeci raz tylko jeden Estus, bo ja zapominam tych walk. Ja czasem, i szczególnie <laughs> poprzednie dwie, mocno gridowałem wszystko, nie? Tu się starałem grać jako tako zachowawcze chociaż. Tak, Blade of Miquella. O!
Let your flesh be consumed.
Ja pierdolę. Ten dziwny taniec jest jeszcze dziwniejszy. Dobra, spróbujemy go normalnie rolować w takim razie. Pierwszego nie potrafię zrolować, ale spróbujemy ten drugi i trzeci chociaż zrobić, nie? Bo ona mnie zaskakuje ciągle. <laughs> Na początku się z niego śmialiśmy, bo byłem daleko od niego. Ale przez to, że on jest inny niż normalnie, to jestem ciekaw, czy na przykład inaczej się go roluje. Bo drugi i trzeci atak w tym tańcu ja wiem, jak zrolować normalnie. Pierwszym jest gorzej. To jest ten dziwny nowy atak. Okej, dziwny nowy atak. Kurwa, nie...
Consumed.
Jak ona robi ten dziwny nowy atak, to muszę chyba ją odlokować i patrzeć pod nogi. Bo to się pojawia trochę wcześniej ten. Trochę wcześniej się pojawiają na ziemi te miejsca, gdzie ona pierdolnie. <laughs> Rozpierdala mnie ten krakowiaczek. Myślałem, że będzie miała więcej HP na tym modzie. Chyba ma tyle samo, takie mam wrażenie. Źle. O nie, teraz już w ogóle. Ne.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Kurwa. Skacze jak tygrysek z Kubusia Puchatka na ogonie. Jest chyba nawet łatwiejsza niż w normalnej grze, bo robi więcej tych wypadów do przodu.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Co zrobisz, to upadniesz, wstaniesz, podniesiesz się.
Do przodu?
Będziesz biec dalej. Kim jesteś?
Nie.
Jesteś zwycięzcą.
Robi tyle samo, to jest RNG.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Tak samo na normalnym runie też możesz mieć, że ona nie ma żadnego tego, nie ma żadnego, no, znaczenia. Śmiesznie się delikatnie teleportuje do przodu po niektórych atakach. Właśnie niektóre ataki ma takie dziwne. Ten jej movement jest momentami taki... No. Krakowiaczek jeden. Miał koników 7.
Pojechał na wojnę. Został mu się jeden. Krakowiaczka wrzuć na shorta. Idę zajarać, proszę nie wygrywać. Oj, oj. O tym wyskoku z uderzeniem w ziemię między... Aha, o tym mówisz. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Tak, tak. Dziękuję, Smasher, za motywację. Ale byłem podczas mojej mowy motywacyjnej, więc <laughs> no, trochę ją zagłuszyłem, mówiąc. O chuj. O nie, okej. Kurwa, nie okej, wcale nie okej.
Your flesh be consumed by the scarlet.
Ja pierdolę. <laughs> Pojebany jest ten nowy atak. Ja nie wiem, jakim cudem. Jak pierwszy raz ją robiłem, to nie trafiła mnie ani raz. Nie, chyba raz mnie trafiła, nie? Ale ja po prostu biegłem do tyłu i mnie nie trafiało. Ja, dobra, zostawmy soczek na kolejną tą, na drugą fazę. Ile masz punktów w stronę dane? Co? Bo ten pasek wydaje się mały. Mam dużo punktów, ale to mówiłem, skalowanie statystyk w tym modzie jest pojebane. Skalowanie statystyk w tym modzie jest pojebane. Skalują się dłużej, ale słabiej. Nie, nie. Ja nie widzę, gdzie co leci, nie widzę całkowicie. Kurwa, właśnie tutaj. Rolowałem jak pojeb gdziekolwiek. No i teraz chuj, będę panikować, bo mam Scarlet Rota.
Your flesh be consumed.
Załóż talizman na przytrzymane ataki. Bij z wyskoku. Załóż talizman na ataki z wyskoku. Przytrzymane ciężkie goes brrr. No właśnie, ona daje mi momenty na... Znaczy, przytrzymane ciężkie są zawsze więcej warte, nie? Nawet jak nie masz talizmanu na przytrzymane ciężkie. Bo przytrzymane ciężkie dają dużo więcej staggera i dużo więcej damage'u. Nawet jak nie mam talizmanu na przytrzymane ciężkie, to i tak zrobi on więcej damage'u przytrzymany ciężki niż jeden atak z wyskoku. Z tym, że ja mam ciągle to, nie? Mógłbym to zmienić na coś innego. Ech, tylko na co? Może na regenerację właśnie? Regen brzmi dobrze. Regen brzmi dobrze. Szczególnie, że no czasem mi brakuje tych paru HP, nie? Do końca. Target wyłączy, jak odpala ten nowy atak, będziesz wiedział, gdzie te kolumny się pojawiają. Teoretycznie tak, ale one są bardzo pomarańczowe. Ja i tak je widzę teoretycznie, tylko widzę je za późno. One są po prostu zbyt pomarańczowe. <laughs> Oj, nie to. Nie tak, Paweł. Widzisz je tylko, że nie tak. Dokładnie tak. Trzymaj się, Sandro. No była, babo. Co to jest? O nie, to jest to! No nie, nie! O, ale to jest zgon.
Let your flesh be consumed by the scarlet.
Kurwa. Ja zrobiłem unlock, bo myślałem, że będzie znowu te twoje gówna robić. I nie widziałem nic całkowicie. Kurwa. <laughs> Ja mam dzisiaj śmierci 31. Było 200, jak dzisiaj zaczynaliśmy. Ech.
G0 G022, hej Paweł, co tam?
Dobry wieczór, Jojo. Malenię bijemy. I jest inna, troszeczkę, nie jakoś mocno, ale jest inna niż normalnie. Ma ile nowych ataków? Znaczy, takie ruchy nowe, ma nowy krakowiaczek, ma odskok do tyłu, ma jakieś takie dziwne cosie. Na normalnym waterfallu ma taki doskok na trzecim ataku, a w drugiej fazie ma takie pilary, kurwa, szkarłatnej zgnilizny. Dobra, siup.
Nie powinienem przez ten jeden greed, bo chciałem znowu po ataku z wyskoku kolejny atak wykonać.
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
Nie, nie mogę tak. To za dziwny waterfowl dance. To jest jeden z dwóch waterfowl dance'ów. Ona ma dwa waterfowl dance. Ma jeden ten zwykły, prawdziwy i jeden taki śmieszny. Taki <laughs> na jednej nodze właśnie. Siemano Wiktorek, dobry wieczór. Uwielbiam chodzić do szkoły. To dobrze, bo jutro się zaczyna. <laughs> Nie powinienem, nie, nie, nie.
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
Ja próbuję ciągle po dwa ataki wciskać. Chyba nie powinienem tego robić, nie? Chyba nie powinienem tego robić. <laughs> Nie w drugiej fazie. W pierwszej fazie te dwa ataki jeszcze mają sens, ale w drugiej jak próbuję dwa wcisnąć, to zazwyczaj nie wychodzi. To jest greedy, zbyt greedy. A jakbym... Gdzie są moje te? Jakbym sobie zeżarł jeszcze krewetkę. Mój brat ma dzisiaj 18. O proszę. To 100 lat do twojego brata. O, o. Nie umiem normalnego tańca dożować.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Ojej. Byłem w złej pozycji do tego dola. Ugh. Moje waifu na ekranie. No Jezu. Co to, Malenia? Czy mówisz o mnie, że ty oglądasz mnie teraz? <laughs> Na pewno przed jakiejś Meliny. Malenia? Malenia jest śmierdząca, ona przecież... Ona jest zepsuta, ona pleśnieje, ona gnije człowieku. Malenia jest straszna. Tylko +1, dziękuję. O kurwa.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Ja nie potrafię, jak jestem na blisko na tańcu, to jest chuj. Dobrze wiem, że jeżeli Malenia nie miała na sobie Scarlet Rota, to każdy, ale to każdy miałby Malenię na topce waifu z Elden Ringa, mogę sobie uciąć rękę, że tak by było. Znaczy będziemy mieli ten DLC, które prawdopodobnie będzie z Miquellą, nie? Więc może coś tam ten, może będzie jakaś Malenia przed Rotem, będzie jeszcze silniejsza, nie? Atak wyskok z talizmanem bije mniej niż ładowany bez talizmanu, no tak, bo ataki ładowane są po prostu przekoksem. I mają więcej staggera, mają więcej damage'u i można je jeszcze mocniej dokoksać, nie? No.
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
Gibon. Come on. Kurwa. Nieładnie, nieładnie. Ale przynajmniej będziesz miał ten. Mniej hajsu, żeby mnie ogolić w przyszłości, nie? <laughs> Dobra to jest dupa bobra, a lepsza dupa z wieprza. Jak byłem kiedyś ten, w Tunezji z rodzicami, <laughs> musiałem, bo boję się o bana. Jak byłem kiedyś z rodzicami w Tunezji, to Arab jeden właśnie, na tych stoiskach wszystkich, nie, takich sklepikowych, mówił do nas where are you from, where are you from? My tam z rodzicami, że Poland, a on, a, Poland! Dobra, dobra, to jest zupa z bobra, a najlepsza z wieprza, a najgorsza z dorsza. Pierwszy raz usłyszałem tą rymowankę od Araba. Nie słyszałem jej wcześniej w Polsce. Wcześniej słyszałem ją tylko właśnie od Araba w Tunezji.
Wolferi i Raid, witamy serdecznie! Bijemy najtrudniejszego bossa w Elden Ringu w tym momencie. Więc witamy serdecznie. Ja teraz niekoniecznie mam jak się skupiać na czacie podczas walki z nią. Ale witamy serdecznie i dziękuję za raid, Wolferi. Poziom trudności bossa też jest kurewsko majestatyczny. Fuck!
Be consumed by the scarlet
Malenia, tak, to jest Malenia bogini zgnilizny. O Jezu, aż mi się ręce znowu pocą od walki z tym. Krakowiaczek jest majestic. Krakowiaczek wygląda śmiesznie akurat. <laughs> Koniec tego dawania punktów na jakieś głupoty. Walimy po 25 tysięcy, zabijamy Remczaka. Teraz jest cooldown pewnie, nie? Więc pewnie nie będziecie mogli przez jakąś chwilę. Nie wiem, jaki jest cooldown nawet. Na banku stawiałem, nie? Czy nie? A może stwierdziłem, że jest na tyle drogie, że pewnie i tak nikt nie kupi? O nie. Nigdy... A nie, bo tutaj nie mogę na blisko. Kurwa. Ja pierdolę. Byłem pod ścianą, nie mogłem uciekać. Malenia. <laughs> Come on. No nie mogę. Jak nie griduję w drugiej fazie, to i w ogóle tego staggera nie nabiję, nie? W drugiej fazie prawie w ogóle nie robię ataku z wyskoku, nie? Tylko jak już, to tylko robię przytrzymane, prawda? Pójdźmy jednak w wytrzymane. Przytrzymane. Wytrzymane. Kurwa mać. Przytrzymane i chcę łezkę na przytrzymane. Ah, Wondrous Physick. O, bez leczenia. Ataki przytrzymane. Go. Nie wiem, co to znaczy ciągłość oglądania. Może, nie wiem, jak, nie wiem. Nie mam pojęcia. Jak oglądasz godzinę z rzędu, to będziesz miał więcej punktów. Halo, poczekaj, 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 poczekaj. Dziękuję za zmianę pozycji. No! Nie, staminy, kurwa, na rolę. <laughs> Czemu ja to robię? No, atakujesz mnie czy... Zaczyna mnie triggerować powoli ta baba, no. Było greedy, na szczęście jej nie weszło. Dobranoc, Lisicki.
Ja, pizza, czemu to nie weszło? <laughs> Ona ma dłuższego. Ech. Na RL1 w drugiej fazie, jak nie zrobiłem sobie bleeda z pierwszej fazy wyciągniętego z pomocą kukli, to dowolny efekt status to był cud. Znaczy bleedy wchodzą, ale stagger nie chce wejść. Muszę być albo bardziej agresywny, albo no bardziej agresywny. Najbardziej mnie wkurza, że naprawdę jak ja zmieniam amulet z ciężkiego na wyskokowy, <laughs> że tak powiem, to ona mi daje dobrych okazji na te ataki, które mam akurat amulet włożone. Kurwa. Źle. O kurwa. Ja nie umiem w ten sposób, no babo, proszę cię. Mogłem to zrobić tylko dlatego, że jakiś dziwny atak na koniec zrobiła. Stagger w drugiej fazie naprawdę byłby dobry, nie? Stanie. Dobra. Bo bez staggera w drugiej fazie ja się plączę po prostu jak dziecko i daję jej zbyt dużo czasu, żeby mi wpierdoliła. O! No to był taki... Miałem nadzieję, że jeszcze będzie latać w górę.
O, właśnie tak. No nie! Taniec prawdziwy! Okej. Zdążyłem odbiec na szczęście. Podleci do góry? Podleci, dobra. Lubię, jak podlatuje do góry, bo wtedy mam opening na heavy. Okej, krakowiaczek. Czy po krakowiaczku będę mógł zrobić heavy? Podtrzymany. To było już trochę sus, co? O, już zaczynała swój atak. Lepiej tego nie próbować więcej. O kurwa, okej, to jest to. Wolę to z dwojga złego, aniżeli kopie. Kopie są pokurwione. Najgorsze jest to, że jak on robi kopię, to zazwyczaj ja nie mam dobrej lokacji do spierdalania, nie? Kurwa, come on. Czemu nie podleciała do góry? Wolę, jak podlatuje do góry. Fuck! Czemu ja tak często daję się tym złapać? Bardzo często się daję tym złapać. Nie mam żadnego chyba. No i znowu się daje tym złapać. Kurestwem, no. Ten atak jest jakiś za szybki. Podlecisz do góry? No. Czemu ty za tą próbą nie chcesz podlatywać do góry? Po tym ataku. Zawsze to robiłaś, teraz tego nie robisz? Fuck. Więcej spamu. Kurwa. Czy ja mam ścianę za sobą? Jeszcze nie. Ech, nie podoba mi się ta próba. Podleć do góry. No i kurwa nie podlatuje. To za picza głupia. Nie! Ja po prostu uciekam do tyłu. To jest najbezpieczniejsze. Jak mam gdzie uciekać, to jak najbardziej jest to najbezpieczniejsze. Do góry! Dobrze. No nie, jeszcze chciałem jej jebnąć. Do góry! Dobrze. O kurwa. O nie, zapomniałem o ostatnim. Fucking hell.
Kurestwo, no. Musimy dzisiaj zrobić. Zdążyłem jeszcze podczas tej animacji wyłączyć, żeby ktoś mi picia nie kupił przypadkiem. <laughs> D, ała. D, D. Nie, nie jestem pod ścianą. To jest bardzo kurwa złe. To jest bardzo złe, że ja jestem pod ścianą, a ona zrobiła kopię. Okej, krakowiaczek, nie mam staminy, żeby uciekać. No biegnij, babo! Ha. Okej. Podskocz. Czemu nie podskakujesz?
Your strength, extraordinary.
<laughs>
The mark of a true lord.
Kurwa. Zdążyłem picie wyłączyć. Wy wszyscy, którzy chcieliście jeszcze mnie zabić tutaj. Nie, nie, nie. Jedna śmierć za punkty wystarczy na bossie.
Dear Miquella, oh, dearest Miquella, my brother.
Jedna śmierć za punkty wystarczy. Czemu tak mało pieniędzy jest za nią? Jeszcze Radagon i Elden Beast. Chyba zrobimy jeszcze dzisiaj. Pójdziemy. Bo nie ma co jednego bossa zostawiać na piątek, nie? Nie ma co jednego bossa zostawiać na piątek. <laughs> DS2. 10 pompek! Come on! Dobrze, wbiję levele sobie. Nie ma sensu iść w Arcane, nie? Na Radagona i Bestię. Myślę, że w ogóle zrobimy respekt przed Radagonem i Bestią. Więc się tepnę do niej i zaraz zrobię pompeczki. I... Znaczy do baby, do Renali się tepniemy. Tutaj. Zrobimy respekt, zrobię pompeczki. Pójdę siku w innej kolejności. <laughs> I będziemy bić bestię. Więc ten, ja włączę już tutaj. O, zaraz wracam. Włączę wam muzyczkę i idę pompki robić. DS2 nie jest w planach w ogóle. DS2 był tylko Bowran w planach. Także no.